Już Paracelsus powiedział, że wszystkie łąki i pastwiska, wszystkie lasy i góry są aptekami. W tym krótkim filmie przedstawię Wam kilka najbardziej znanych ziół, które rosną obecnie w pobliżu mojego domu, w bliskiej okolicy. Myślę, że każdy z Was po tym filmie z łatwością je odnajdzie również w swojej okolicy. I zaczynamy od bardzo znanej rośliny, traktowanej najczęściej jako chwast, czyli babki zwyczajnej. Bez problemu znajdziecie ją na każdej łące. Babka zwyczajna zawiera wiele bardzo pożytecznych substancji, m.in. śluzy, flawonoidy, witaminy C i K, minerały, z czego najwięcej potasu. Najbardziej znana z szybkiego leczenia różnego rodzaju ran czy ukąszeń owadów. Surowcem leczniczym tej rośliny są liście. Zbieramy je od maja do września i suszymy w przewiewnym miejscu na papierze. Niegdyś nasze babcie przykładały świeże liście na otarte czy zranione miejsce na skórze. Naparem natomiast przemywało się trudno gojące rany. Drugie, bardzo ważne zastosowanie i działanie babki zwyczajnej to działanie wykrztuśne podczas kaszlu, ale także łagodzące wszelkie przeziębienia, katar sienny oraz alergiczny. Kolejne zdrowotne działanie tej rośliny to pomoc w dolegliwościach trawiennych, głównie nieżytach układu pokarmowego czy też wrzodach żołądka i dwunastnicy. Jak ją wówczas stosować? Wystarczy łyżkę suszonych liści zalać szklanką wrzątku. Po 15 minutach odcedzić napar. Taki napar pijemy 3 razy dziennie po szklance, gdy nas trapią takie właśnie problemy żołądkowe typu nieżyt układu pokarmowego itd. Jeśli problem dotyczy układu oddechowego, można wówczas dosłodzić ten napar miodem. I jeszcze jedno według mnie bardzo ważne zastosowanie i działanie tej niepozornej, wszędzie rosnącej roślinki. Namawiam bardzo Was do zrobienia nalewki z babki. Przygotowuje się ją bardzo prosto, a potem już macie lekarstwo na wieki. Butelkę wypełniamy całkowicie liśćmi babki i mocno ugniatamy. Następnie uzupełniamy wódką i szczelnie zamykamy. Minimum taki macerat trzymamy miesiąc czasu, ale możecie oczywiście dłużej. Następnie przecedzamy i przelewamy do czystej butelki. Taką nalewkę dobrze mieć w pobliżu, gdy nas dopadną wszelkiego rodzaju bóle, na przykład reumatyczne, a szczególnie stawów kolanowych. Mak to kolejna pożyteczna roślina, która okazuje się być nie tylko chwastem. Jest to jednoroczna roślina, którą można spotkać na łące, na polach czy przy drogach. Część z Was pewnie stosuje ziarna maku jako składnik chociażby ciast, ale nie wiem, czy wiecie, że kwiaty są surowcem stosowanym w fitoterapii czy chociażby kosmetologii.
Mają działanie przeciwkaszlowe, powlekające, uspokajające, a nawet rozkurczowe. Na stronie doktora Różańskiego można się na przykład dowiedzieć, że w medycynie ludowej napary z kwiatów stosuje się przy infekcjach przebiegających z kaszlem, w stanach zapalnych gardła i jamy ustnej. Dodatkowo wskazane są przy bezsenności, stanach niepokoju i nadmiernej pobudliwości. Profesor Jan Muszyński opisał kwiat maku polnego jako lek śluzowo-antocyjanowy, stosowany przy chrypce, zaflegmieniu płuc, zwłaszcza w pediatrii. Jak go stosowano? Bardzo prosto. Wówczas robiono napar z płatków w proporcji jedna łyżka płatków na jedną filiżankę wrzątku. Parzono ten napar 20 minut, przecedzano i do tego należało jeszcze dodać miód. I jeszcze ciekawostka, nie tylko ziarna maku są wykorzystywane kulinarnie. Na południu Francji na przykład jada się młode liście maku w sałatkach. Mają ponoć bardzo ciekawy orzechowy smak. Ja jeszcze osobiście nie próbowałam. Współcześni zielarze najchętniej używają kwiatu maku do mieszanek różnego typu. Na przykład w stanach nerwicowych, w przypadku zaburzeń emocjonalnych czy nerwicy lękowej, bezsenności itd. Sprawdza się mieszanka kwiatu maku polnego z liśćmi melisy w równych proporcjach. 2 łyżki takiej mieszanki należy zalać 3 szklankami gorącej wody, podgrzać i gotować około 3 minut i pić następnie po 1/3 odwaru 3 razy dziennie pomiędzy posiłkami. Rumianek pospolity to zioło wszystkim bardzo dobrze znane. Oczywiście największą wartość będzie miało, gdy zbierzemy je sami. Koszyczki rumianku zbieramy od maja do sierpnia. Można je suszyć w bukietach, w zacienionym miejscu lub same koszyczki na papierze. Od lat znane jest działanie lecznicze rumianku na organizm. Możemy go stosować zewnętrznie i wewnętrznie. Wewnętrznie będziemy stosować w przypadku różnych problemów z układem pokarmowym. Ułatwi on trawienie, a także pomoże przy wzdęciach. Gdy jesteśmy zdenerwowani, zadziała uspokajająco. Rumianek może również złagodzić bóle miesiączkowe czy nieprzyjemne objawy menopauzy. W tym celu robimy napar z rumianku. Jedną łyżkę koszyczków rumianku zalewamy jedną szklanką wrzącej wody i parzymy to około 20 minut. Tą ilość należy pić w 3 porcjach w ciągu dnia między posiłkami. Dr Różański przy nieżycie przewodu pokarmowego zaleca taki napar w małych dawkach, ale często, na przykład 50 do 100 ml co 2 godziny. Napar z rumianku zrobiony w ten sposób można również stosować zewnętrznie, między innymi płukając nim jamę ustną przy różnych stanach zapalnych, ale także możemy robić okłady na podrażnione, chore oczy.
Nawłoć jest rośliną powszechnie występującą na terenach Polski. Znajdziecie ją bez problemu na pobliskiej łące. Jak wygląda? Ma kwiatostany, które się składają z żółtych, drobnych, rurkowatych kwiatków tworzących koszyczek. Dlaczego warto się z nią zaprzyjaźnić? Już Wam mówię. Ma wiele właściwości leczniczych, m.in. działa przeciwzapalnie, moczopędnie i odtruwająco na organizm. Aktywne substancje zawarte w nawłoci będą pomocne w usuwaniu obrzęków kończyn, dolegliwości układu moczowego, zapobiegać będą kamicy moczowej. Wskazania do stosowania nawłoci ze strony doktora Różańskiego to są stany zapalne, infekcje układu moczowego i płciowego, kamica moczowa, choroby metaboliczne i z autoagresji immunologicznej, czyli na przykład choroby reumatyczne, toczeń, trądziki, łuszczyca, kuracje odtruwające, otyłość, cukrzyca, nadciśnienie, niewydolność krążenia, nieżyty przewodu pokarmowego. Jak możemy stosować ziele nawłoci? Oczywiście najpierw można ususzyć, a potem cały rok korzystamy choćby w postaci naparu. W tym celu wystarczy jedną łyżkę ziół zalać jedną szklanką wrzącej wody, zaparzamy około 15-20 minut i pijemy w ilości do 2 szklanek dziennie. Popijanie nawłoci w tej postaci przyczynia się do usuwania wraz z moczem i potem szkodliwych toksyn. Napar z nawłoci może też posłużyć do przemywania skóry z problemami, np. z trądzikiem młodzieńczym czy różowatym, czy innymi rodzajami wyprysków. Dlaczego? Dlatego, że ma właściwości antyseptyczne, przeciwzapalne. Warto więc spróbować jej, gdy ktoś ma któryś z wymienionych problemów. I jeszcze krótko o kolejnej roślince, o koniczynie czerwonej. Koniczyna czerwona to zioło bardzo pomocne, szczególnie dla kobiet. Reguluje pracę hormonów, cykl menstruacyjny, może okazać się pomocne podczas menopauzy, a w postaci wyciągu uspokaja, niweluje uderzenia gorąca, problemy z koncentracją, bóle głowy, stawów, poprawia krążenie krwi. Dawniej wykorzystywano ją również przy schorzeniach nerek oraz zapaleniu pęcherza. Dziś również znane jest jej działanie łagodzące w stanach zapalnych oskrzeli. Z koniczyny możemy zrobić na przykład napar. W tym celu 2-3 łyżeczki koniczyny zalewamy szklanką wrzącej wody. Parzymy około 10-15 minut i gotowe. Pijemy 2-3 razy dziennie po szklance. Możemy użyć tutaj zarówno świeżej, jak i suszonej koniczyny. Oczywiście pamiętajcie, że suszonej zawsze trochę mniej. Na kaszel doskonały jest syrop z koniczyny, który robi się podobnie jak syrop z kwiatów bzu czarnego. Cała część naziemna ziela jest jadalna, dlatego możemy liście lub kwiaty dodawać swobodnie do potraw. Pozostałe zioła, po które warto się wybrać na pobliską łąkę, to piołun, wrotycz, krwawnik, dziurawiec, mięta czy choćby chaber bławatek. Informacje o tych ziołach znajdziecie w filmach na moim kanale YouTube oraz w artykułach na moim blogu. Linki umieściłam w opisie pod filmem. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnym.